Spokojnie spało miasto. Gwiazdy lśniły jak perły, lecz wtem ktoś rzucił hasło. Trzeba rąbać niewiernych.
Trzeba rąbać, trzeba rąbać, rąbać niewiernych.
Kogo?
Trzeba rąbać, trzeba rąbać
Rąbać kogo?
niewiernych.
Rąbali, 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 rąbali i zaraz im było lżej. Rąbali, rąbali i nic się nie bali.
Rąbali,
Rąbali, rąbali, okej.
rąbali, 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 rąbali i zaraz im było lżej.
Rąbali, rąbali i nic się nie bali.
Rąbali, rąbali, rąbali.
Okej. Był jeden wśród rycerzy, co tylko grał na trąbie, więc zaraz drugi przybieży.
Tup, tup, tup.
Dlaczego pan nie rąbie? Trębacza przeszło mrowie. Ze mnie też zrobią kompot, lecz jakże, moi panowie, jakże mam rąbać trąbą? Więc poszli na naradę, a potem na kolację. Bardzo szczególny przypadek. Faktycznie, pan ma rację. A trąba wszak nie plami.
O nie, nie, nie.
Nawet wypełnia lukę.
Tak.
Pan będzie między nami reprezentował sztukę.
Trąba, trąba między nami reprezentuje sztukę. Trąba, trąba, wszak nie plami.
Nawet wypełnia lukę, a oni rąbali, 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 rąbali i zaraz im było lżej. Rąbali, rąbali i nic się nie bali. Rąbali, rąbali, okej.
Rąbali, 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 rąbali i zaraz im było lżej.
Rąbali, rąbali i nic się nie bali.
Rąbali, rąbali, rąbali.
Okej, więc wyreklamowali tego z trąbą wariata i tak się doskonale skończyła ta krucjata. Spokojnie spało miasto. Gwiazdy lśniły jak perły i znów ktoś rzucił hasło. Trzeba rąbać niewiernych.